Dzień dobry! Był już film o średnim balkonie, był o małym balkoniku, a dzisiaj będzie film o wielkim tarasie. Trudność jest tylko jedna. Musi to być taki taras w stylu rzymskim. Wydawałoby się, że to prosta sprawa, dlatego że miejsce, w którym jesteśmy, nazywa się Włochy. Tyle tylko, że to są warszawskie Włochy.
Justynę poznałem poprzez taki przypadek na Via dei Coronari w Rzymie.
Poznałam go przez wódkę wyborową. <laughs>
Przywiozłem kiedyś wódkę do lokalu i postawiłem na barze, bo ja nie piję wódki i tam stała wódka. Był nasz sommelier, ona się wchodzi na aperitivo i się pyta sommeliera, dlaczego macie wódkę polską?
No bo to była niecodzienność w Rzymie spotkać polską wódkę.
Bo my mamy szefa kuchni, który jest Polakiem.
No to dobra, no to dajcie mi poznać szefa kuchni. <laughs> Mój rodowity connazionale.
No i tak zaczęła się nasza konwersacja. Ona pracowała w sklepie, do którego zacząłem chodzić i kupować rzeczy, ubrania.
I zapełniłam jego garderobę koszulami, których nigdy nie założył.
I tak się zaczęło nasze spotkania, pierwsze, drugie. Już 12 lat minęło.
Mam nadzieję, że są gotowi.
Tak?
Salve!
O, guarda che c'è.
Pronti?
Ciao!
Ciao!
Come stai?
<laughs> Sto benissimo.
Che ci fai?
Dzień dobry, 3 razy po
To ja
Trzy razy po
polsku.
też.
polsku.
<laughs> Jak się macie?
Wspaniale, fajnie cię widzieć.
Przyszłam jakiś taras robić podobno.
A tak? Widziałeś coś o tym?
Tamten?
To nie wiem, może być, jak macie tamten.
To chodź ci go pokażę.
Dobrze,
Zapraszamy.
Zapraszam.
idziemy. <laughs> Czyli to tutaj.
Zobacz, zobacz, guarda qua.
Nasze królestwo, tak nie do końca królestwo.
Chodźcie tu, chodźcie na słoneczko.
Takim ma być, prawda? Królestwem.
Co my tu mamy? W ogóle o co chodzi? Bo widzę, że tak, suszarnia jest.
Jest suszarnia, jest tam wędkarnia i no.
Poczekaj, suszarnia. Tu jest wędkarnia.
Tak.
Młodego przybory i tak dalej.
To jest ten sprzęcior.
Tak, ale to jest jedna część, ale nie, bo
No, to jest jego siedzisko.
Okej.
tam są wędki.
O, tam jest pełno tego.
Czekaj, ale samolot jeszcze leci.
Tak.
No, to też jest taki mały.
Leci samolot.
Ale jego nie możemy pogonić.
Nie możemy go pogonić?
Nie.
Raczej nie.
Dobrze, samolotami się nie będziemy przejmować. Tu jest wędka. A tu co
Tam
Uważaj, bo dzisiaj w nocy
jest?
wszystko jest wędki.
padało.
Wszystko wędki.
O, tu tego jest pełno.
Wszystko wędki. Dobrze. A tu co mamy?
A przybory takie mojego męża, kiedy wymyśla, że może coś zrobić w domu.
Choinki.
Na samym dole.
A, że narzędzia.
No.
A ty majsterkujesz, Nestor?
Narzędzia, tak.
W kuchni.
Aha.
A to tam stoi po prostu.
Aha.
Na ozdoby.
Czeka na odpowiedni moment. Nie zawsze jest wykorzystywane.
A tu mamy jeszcze święta.
A tak, jeszcze święta mamy, bo my jesteśmy tacy całoroczni.
A już niedługo.
Już
Już
Za niedługo.
za pół roku.
niedługo, także wykorzystamy. Szybko.
Dobrze. Tu rośnie mięta.
Mięta.
Bardzo ładny.
Natura.
Taka, powiedziałabym, duża doniczka dla tej mięty.
No tak, no bo dużo mięta jest.
I będzie jej jeszcze więcej w ten sposób, prawda?
<laughs> Zanim jej będzie więcej, Nestor, to już będą te święta.
No właśnie.
<laughs> Później musimy drzewko zrobić z niej, tak?
I śnieg.
No tak, w tym roku będziecie mieli śnieg.
O, po tym lecie to my mamy taką nadzieję.
Miejmy nadzieję.
W Rzymie nie bywa pewnie. A tutaj, co to za dekoracja?
Absolutnie.
A to jest ogródek moich dzieci, które sobie wymyśliły, że posadzimy 3 kwiatuszki w jednej doniczce. No i niestety jeden się tylko ratował.
One umarły wszystkie.
<laughs>
No bo to wiesz...
Ale później mówią, to mamy wina.
A mamy wina.
No
Mama nie podlewała.
To mamy wina.
oczywiście czyjaś musi być, prawda?
Mamy wina, tak, mamy wina.
Posadzone było dobrze.
A natomiast to jest wymysł mojego męża na romantyczne wieczory na tarasie, którego jeszcze nie mamy. <laughs>
No też czasu nie ma, mówmy sobie prawdę na...
Ale tłuczone szkło już masz.
Tak.
No dobrze, a tu z kolei jest piękna pojedyncza tuja.
Która powoli sobie rośnie w jakiś sposób swój naturalny.
Tak, rośnie, znaczy no rośnie, no stara się rosnąć.
A jaki był pomysł na tą tuję?
To część rosła. Ona była przycinana, obcinana.
To część roślin. Ja rozumiem, ale wy tu macie takie piękne tuje dookoła.
To jest spadek od kogoś, więc został tutaj. Pomysłu nie było na niego.
Ciężko go wynieść, prawda?
Bo ciężka
To po
<laughs> Bo
jest.
co się męczyć?
ciężka jest, więc stoi.
Podoba mi się to włoskie podejście.
Bo stoi.
No dobrze, a tu są z kolei...
To też ogródek moich dzieci. Mamo, piękne są te kwiaty, kupmy je. No dobrze, no ale jak je posadzimy tutaj, to słońce je po prostu spali. Nie, mamo, będziemy dbać o nie.
No tak, bo my tu mamy południową stronę, prawda?
Tak, tutaj jest cały dzień słońce i po prostu
No.
Mhm.
te kwiaty też nie wytrzymują.
To jeszcze popatrzę do góry i to, co widzę u góry, to przepiękne kable od anten sąsiadów.
Bardzo piękne.
To był taki pomysł, żeby to jakoś zadaszyć.
No właśnie tak myśleliśmy, żeby jakieś płótno przyciągnąć, jakiś żagiel,
Myśleliśmy
No.
żeby też było trochę więcej cienia.
Aha.
cienia, dokładnie, żeby używać bardziej w ciągu dnia nawet i tego tarasu.
Jakiś obiad na tarasie, żeby się nie spalić,
Aha.
Może z jakimś wiązaniem po środku.
stopić. Przy tym słońcu w tym roku.
A co jest tutaj? Tutaj takie przepierzenie do sąsiadów?
Jest, jest, jest.
Coś. <laughs> Coś
Jest.
C'è,
jest.
C'è.
sta lì, sta lì.
Esiste.
Esiste, bravissimo.
E sta bene. <laughs> Dove sta?
Non sta bene. <laughs>
No, il fatto che non sta bene to jest inny temat, ale jest.
Da parte loro sta bene.
No dobrze, to chodźcie, teraz pójdziemy zwiedzić wasz ogródek warzywno-owocowy.
Ogródek.
<laughs> Co my tu mamy? Tu mamy...
Cytrynę wspaniałą.
Cytryna, ale to jest cytryna, która jest cytryną Wiktora. I ktokolwiek ją dotknie, ma przekichane.
Aha. Przepraszam, Wiktor, że dotknęłam twojej cytryny.
Guaj. Ale jest tak.
Dotknęłam jej z miłością.
<laughs>
Tak, dobrze. Ona rośnie i jest z niej strasznie dumny. Natomiast obok jest truskawka, a ta truskawka to jest po prostu nie kłótnia, to jest dzielenie się.
Kłótnia.
I rośnie ta truskawka, sprawdzają każdego ranka, potrafią ją przepołowić na pół i się dzielą tą truskawką.
Czy jest czerwona?
I mówią, mamo, jak ona jest pyszna, to nie jest to samo, co w sklepie kupuję, bo to jest nasza truskawka. Ta truskawka przyjechała z Rzymu. Bo ta truskawka w ogóle to jest truskawka, która nawet kwitła w grudniu w Rzymie.
Naprawdę?
I myśmy mieliśmy,
Pomyśl sobie, sytuacja, tato, kto zabrał truskawkę? Rano, rano, kto truskawkę, dzwonię, przecież ją zjedli się.
dzwonią do mnie.
Aha.
Aha, no uspokojenie całkowicie. No tak, kłócą się.
Ty ją brałeś?
A to jest mój niewypał po prostu. No, nie wiem, czy ja już mam, mój palec jest mio pollice verde, non è più verde, bo to są rezultaty tego.
Tak jest.
Doniczka jest fajna, to mi się podoba.
Bardzo ładna doniczka.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Oj, dziewczyny i chłopaki.
To jest przylądek nadziei, że kiedyś coś z tego będzie.
Tak.
No ale jak widzisz, że jest za dużo słońca, za ciepło w tym
Będzie, będzie, będzie.
Więc
roku.
Wszystko źle, wszystko umiera.
dlatego wszystko umiera.
I jest wytłumaczenie.
Dobra.
Dlatego potrzeba nam to coś.
Słuchajcie, to podzielimy się pracą, dobrze?
Mhm.
Każdy będzie miał na dzisiaj swoje zadania.
Okej.
Wy robicie mi obiad, a ja do obiadu robię wam taras.
A co byś chciała na obiad?
Cokolwiek. Musi być włoskie. <laughs>
Włoskie. Ale nie lekkie, bo jest klimat
To my
Lekkie nie musi być.
jest ciężki, jest zimny klimat, więc musi być okej.
Nie, nie, nie musi być.
to zrobimy taki bombowy makaron, prawda, kochanie?
Dobrze, kochani.
Tak robimy. Słuchajcie, to wy idziecie do kuchni, a ja zostaję tutaj sama i będę walczyć.
To będzie niespodzianka.
To powiedzmy tak. Buon divertimento. Noi ci divertiamo in cucina.
Buon lavoro, buon
Grazie.
Buon lavoro.
lavoro. <laughs> Śmigajcie.
E noi ci andiamo a divertire. Ciao!
Ciao.
Ciao, ci vediamo dopo. No dobrze, słuchajcie, Justyna i Nestor mają piękny taras. Ten taras musi za chwilę wyglądać jak rzymski taras i ja się o to postaram. W związku z tym opowiem Wam teraz, jak to wszystko będzie wyglądało. Chodźcie ze mną. Zaczniemy od tego kącika, bo tu jest takie szerokie miejsce i to jest jedyne chyba sensowne miejsce, w którym mógłby się tutaj znaleźć stół. Stół musi być duży. Nestor jest kucharzem, Justyna świetnie gotuje, w związku z tym zrobimy tutaj ogromny stół, żeby mogło tu wygodnie usiąść co najmniej 6 osób. Kolejna rzecz, którą mamy do zrobienia, to jest to, co jest za moimi plecami, bo to jest straszne. To przepierzenie do sąsiadów wygląda po prostu bardzo źle. I ja mam pomysł, jak to zasłonimy i będzie pięknie i świecąco i magicznie i będzie obłędnie. Kolejna rzecz to chowanie rzeczy, które... Kolejna rzecz to lecący samolot oczywiście, ale to będzie nam towarzyszyło <laughs> dzisiaj przez cały dzień. Kolejna rzecz to przechowywanie. Przekrzyczę Boeinga, mam nadzieję, że tak. Przechowywanie. To musi mieć jakieś swoje miejsce, bo to wygląda źle. I ja bym chciała, żeby to było zamykane, zasłaniane i żeby nie było tego widać. I na to też mam pewien pomysł. No a kolejna rzecz, i tu w związku z tym pójdziemy sobie tutaj, To te rośliny. Zwróćcie uwagę, że każda z nich jest w innym pojemniku, każda jest z innej bajki, one <laughs> kompletnie do siebie nie pasują, trzeba tu wprowadzić jakiś porządek. Ale ponieważ to są rośliny dzieci w większości, no to muszę być bardzo ostrożna, żeby ich jakoś nie urazić, bo jestem pewna, że chłopaki się na mnie strasznie wściekną, jak zrobię im jakieś kuku. I następna rzecz, która tu się znajdzie, to będzie kącik do odpoczynku. Wyobraźcie sobie w tym kącie takie miejsce, w którym i Nestor, i Iwona będą mogli sobie usiąść wieczorem z kieliszkiem wina, ale ponieważ kochają ciepło, no to musi być też jakieś źródło tego ciepła w chłodne noce. Więc tu stanie najprawdziwsze na świecie ognisko. Wierzycie mi? <laughs> Jeżeli nie, to musicie poczekać, za parę minut się przekonacie. No i oczywiście góra. Słuchajcie, to jest tak skonstruowane, że po pierwsze na ten taras patrzą sąsiedzi z trzech pięter, które są pod nami. Po drugie, widzimy bebechy tych ohydnych anten satelitarnych. Dlatego to, co wymyśliłam tutaj, to dwa żagle, które osłonią nas tutaj od widoku ciekawskich sąsiadów i od nadmiaru słońca, bo słońce jest fajne, ale w nadmiarze wcale niekoniecznie, a tu mamy południową ekspozycję, która naprawdę daje mocno w palnik. W związku z tym, słuchajcie, ja biorę się do rzeczy. Zrobiłam naprawdę spore zamówienie w Jysku, który już dostarczył wszystko, co trzeba, więc ja zacznę zaraz tu wjeżdżać z moimi zabawkami i zrobimy im przepiękny taras, na którym będą bardzo, bardzo szczęśliwi. Do roboty! Słuchajcie, słońce praży, auć, jak jasna cholera. Więc najpierw zacznę od tego, że się będę zasłaniać. A żeby się zasłaniać, muszę mieć drabinę, a mam drabinę, chociaż mam lęk wysokości i nienawidzę być na drabinie, ale czego się nie robi dla moich bohaterów. Więc historia wygląda następująco. Mam tutaj żagiel. Żagiel, który sobie kupiłam w Jysku, wygląda następująco. Proszę bardzo, przed Państwem oto żagiel. To jest taka płachta z materiału dokładnie przypominającego żagiel, która izoluje nas od słońca, jeżeli mamy bardzo nasłonecznione miejsce na tarasie. Troszkę też od deszczu, ale minimalnie, to znaczy on prędzej czy później przemoknie, więc to nie jest parasol, ale ważne, że hamuje słońce, troszkę zacienia. Jest bardzo łatwy w montażu, dlatego że tu mam sznurek, który przewlekam przez dziurkę oraz mocuję do dowolnej rzeczy. Leci samolot znowu, ale to nie szkodzi. I teraz za chwilę wdrapię się na drabinę, żeby sobie ten żagiel zainstalować i dzięki temu będzie mi się troszeczkę łatwiej pracowało, dlatego że tu jest naprawdę, mówiąc delikatnie, patelnia. To co? Do roboty.
Powiem Wam, że teraz pracuje mi się tutaj zupełnie inaczej, bo mam wreszcie odrobinę cienia. Ten taras też nabrał takiej kameralnej atmosfery. Zrobiło się nagle tak fajnie, przytulnie, nie widać sąsiadów, nie widać tych ohydnych kabli od anten, z wyjątkiem jeszcze kawałka tej, ale to nie szkodzi, bo zaraz i to zasłonimy. Zobaczcie, kupiłam najzwyczajniejsze na świecie zasłony. One są takie półprzeźroczyste. Nie chciałam całkiem matowych, nie chciałam takich, które będą całkowicie mi tutaj przykrywać. I mój pierwszy pomysł zakładał, że ja te zasłony zamontuję od tej wysokości w dół. Ale teraz się przyjrzałam, że tak, antena, rynna, okna sąsiadów, dalej balkony, więc osłonimy ten taras bardziej niż myślałam. Przymocujemy za pomocą trytytek tą zasłonę do belki drewnianej, która jest u góry. Jak to zrobię? Zrobię to bardzo prosto, dlatego że zobaczcie, ta zasłona ma tutaj takie szwy do tego, żeby ją mocować i też ściskać. Ja sobie tędy przewlekę taką trytytkę, zapnę ją sobie u góry i będę miała wszystko pięknie przymocowane. Takie zasłony mam dwie, jedna będzie nachodziła na drugą i wyglądać to będzie obłędnie. Tarę! Ostatecznie zrobiłam dwie warstwy zasłony. Jedna jest na tym przepierzeniu do sąsiadów, a druga jest tutaj. Dołożę jeszcze na te brakujące miejsca jeszcze jedną zasłonkę, która za chwilkę do mnie dojedzie. A w międzyczasie zabiorę się za przynoszenie mebli, żeby zobaczyć, czy moja koncepcja, która najpierw była na papierze, jest słuszna i czy wszystko mi się pomieści. Powiem Wam, że jeśli o mnie chodzi, to gdyby nie te samoloty, to już bym mogła tak tu zostać. Ach. A jeszcze nie skończyłam, tak? O Jezus Maria. Nestor i Justyna zażyczyli sobie zioła, więc będą je mieli. Kupiłam takie specjalne coś. To jest taka kratka, która może służyć też jako przepierzenie pomiędzy dwoma częściami. Zaraz zobaczę, gdzie to ustawię. W każdym razie tutaj, w tych czarnych doniczkach, będą pomidorki, oregano, rukola i nie pamiętam, co tam jeszcze kupiłam. Ale mam tego sporo. Doniczek mam za mało. Ach. Tak, ja wiem, że to robi wrażenie, kiedy niosę 4 krzesła, ale te krzesła po pierwsze są lekkie jak piórko. Słuchajcie, to jest naprawdę <laughs> niesamowite, ale ja mogę je sobie spokojnie podrzucać, bo nie ważą prawie nic. Po drugie, są o tyle fajnie skonstruowane, że siedzisko i oparcie jest wykonane z taśmy, co sprawia, że mogę się wygodnie umieścić i umościć i mam taką amortyzację leciutką. To nie jest taki plastik, że wiecie, siedzicie i się wam tyłeczek odparza, tylko jest tu wygodnie, wszystko oddycha, a krzesła są lekkie. Wzięłam specjalnie krzesła, które można na sobie wygodnie składować. Dlaczego? Dlatego, że ich jest tutaj 4 na co dzień, a ja chciałabym, żeby mieli miejsce na co najmniej 6 osób, więc jeżeli nie będą używali tych krzeseł, zawsze będą mogli postawić jedno na drugim i one będą wtedy zajmowały znacznie mniej miejsca, więc Krzesła są już gotowe, a ja muszę jeszcze skręcić stół. Powiem Wam szczerze, co mi do łba strzeliło, żeby im kupić 2,20 stołu, to kurka wodna nie wiem. Ale dobrze, że zamontowałam ten cień, bo inaczej już bym tu nie żyła. O! Ale nie poddajemy się. Miał być włoski taras, to mamy też włoski upał. Jeśli kiedykolwiek będziecie skręcać jakiekolwiek meble, to pamiętajcie o tym, żeby nigdy nie wyrzucać kartonów, które są zapakowane, dlatego że dzięki tym kartonom to leci Nowy Jork. Teraz to chyba już jest tak godzina, że Nowy Jork leci. <laughs> Jakiś Dreamliner. Dlatego, że dzięki temu możecie bezpiecznie, bez zarysowań sobie złożyć taki stół czy szafkę na tym kartonie i dopiero wtedy go wyrzucamy. O, i teraz wykorzystujemy kartonik, przekładamy bezpiecznie na drugą stronę. Łupla! I idę po nogi. Dobrze, co my tu mamy? Montaż, dobra. Nie wygląda to skomplikowanie. <laughs> I teraz te nogi zamocować w tych dwóch miejscach, czyli jedne tu, drugie tam. Dobra, i na 100% dokręcić kluczem. Skręcanie go to nie będzie jakaś fizyka jądrowa. Dam radę. Ale wielgachny, powiem Wam, można będzie tu zrobić nie jedną biesiadę i to nie na 6, ale spokojnie na 10 osób. Na luzie, zobaczcie, jak lotnisko, z którego startują te wszystkie samoloty. Słuchajcie, mimo że krzesła są miękkie, są bardzo przyjemne w dotyku, to kupiłam specjalne poduszki. Poduszki zewnętrzne, przeznaczone do tego, żeby one na tych krzesłach leżały. Dlaczego? Dlatego, że zawsze milej się siedzi, że tak powiem, pupką na czymś miękkim, a one dają nam też jakiś element kolorystyczny. Ja co prawda wybrałam szarość, bo pomysł na ten taras miałam taki, że ponieważ mamy tutaj taką beżowo, cielisto, nie wiadomo jaką podłogę, to chciałam, żeby wszystkie meble, które się tu znajdą, były w miarę neutralne, żeby one nam tak dodawały charakteru, czyli ta czerń bardzo fajnie tutaj będzie pasowała. Natomiast elementem takim super kolorystycznym będą oczywiście kwiaty. Wiecie, że ja mam kuku na punkcie kwiatów i zawsze musi ich być dużo, zrobią nam robotę. Na tym balkonie były przechowywane między innymi bombki, narzędzia Nestora, wędki starszego syna i tak dalej. Więc musi być coś, gdzie będziemy mogli to wszystko schować. I jak rzeczy leżą na wierzchu, to leżą w bałaganie, a jak są schowane, to tego nie widać. Mam tu skrzynię, która jest po prostu olbrzymiasta. Jest naprawdę potężna, zajrzyjcie do środka, bo tutaj się po prostu zmieści dwoje ludzi.
Te skojarzenia nie są stosowne. W każdym <laughs> razie skrzynia, co najważniejsze, jest szczelna i odporna i może sobie tak spokojnie tutaj stać przez cały rok i chronić rzeczy, które normalnie byłyby zapadane. To jest też miejsce, do którego chowamy sobie na przykład pokrycia z leżaków, pokrycia z krzeseł, poduszki, które są zewnętrzne. Bardzo fajna rzecz, która by się przydała na każdym tarasie i w każdym balkonie. I na każdym balkonie, to ten upał. <laughs> A dlaczego? Dlatego, że one są w różnych rozmiarach. Ja tu wzięłam naprawdę dużą, żeby pomieścić wszystko, co ma Nestor, Justyna i ich synowie. Natomiast możecie śmiało kupić sobie też taką mniejszą, która Wam będzie służyła na tarasie albo na balkonie. I teraz zobaczcie, co ja tu zrobię. Zaraz wracam, zostańcie ze mną. Myk, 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 myk. Chłopcy będą tutaj mieli swoją bazę. Mamy tutaj kocyk. O. Proszę bardzo. Mamy dwie poduchy. To są poduchy zewnętrzne, więc one mogą spokojnie sobie leżeć i nie łapią wilgoci. I się tu rozkładamy i mogą sobie tu wygodnie urzędować u góry, bawić się, grać i co tylko będą chcieli. Myślę, że Justyna może się też spokojnie tutaj opalać, ale ja opalać się nie mam czasu, bo muszę dokończyć, bo oni już, myślę, kończą tą amatricianę. Dywan na tarasie? A czemu by nie? Dlatego, że ten dywan jest zewnętrzny. To znaczy, że jest wykonany z takiego tworzywa, które po pierwsze jest odporne na zamoczenie, bo nie moknie, po drugie jest odporne na światło, bo nie wyblaknie, a po trzecie jest odporne na wszystkie inne warunki zewnętrzne, jakie mogą się tu zdarzyć. Ten dywan jest specjalnie przeznaczony na balkony, na tarasy, więc jeżeli macie na przykład nieduży balkon i na nim jest sam beton, to można sobie kupić taki dywanik, zamocować go, przyciąć odpowiednio i też będzie fajnie. Słuchajcie, kiedy macie takie fajne kwitnące kwiatki, jak na przykład te mini goździki, to pamiętajcie o tym, żeby zawsze obcinać te kwiaty, które przekwitły. Dlatego, że jeżeli będziecie to robić regularnie, to ten kwiatek będzie się ładnie rozkrzewiał, nie będzie wyrastał, nie wiadomo po co taki wielki i będzie bez przerwy kwitł. Dlatego muszę tu wszystko powycinać, żeby było miejsce i siły na nowe pąki. Od razu lepiej. Biały obrus musi być, słuchajcie, na polskim stole zawsze, więc udało mi się kupić obrus tak ogromny, żeby dopasował się do tego kolosalnego stołu, bo w JYSK-u mamy kompleciki, jak jest stół, to będzie też do niego obrus. Okej, czekajcie. <laughs> Kupiłam taki wielki stół, że nawet nie jestem w stanie go sama powlec obrusem. I teraz na to wszystko kupiłam jeszcze podkładeczki. Pamiętajcie, żeby te podkładki, jak macie takie same w domu, regularnie przecierać i dbać o nie, bo one wtedy będą dłużej służyły. Na środku stołu postawię taką srebrną tacę i tu zmieszczę tak rozmaryn, słonecznika, żeby się pięknie uśmiechał do moich bohaterów, pachnącą świecę i takie małe zielone. To jest sztuczne, więc nie martwcie się, kochani, <laughs> nie będziecie w stanie tego zasuszyć, nawet jak o tym zapomnicie. No i co? Ja sobie zasiądę.
Elegancko. Bo powiem Wam tak, nie wiem, ile można robić amatricianę, ale <laughs> ja zdążyłam ogarnąć cały taras. A jedzenie gdzie? Buonasera!
Wow!
Wow!
Ma come vi piace la vostra nuova terrazza?
E chi se l'aspettava?
Ma è stupenda!
Coś wspaniałego.
Wow!
Jak się zmieniło.
To jest ciągle ten sam.
Wow!
No.
A zupełnie... Gdzie my jesteśmy?
No właśnie, tak jakby nie nasz balkon, nie?
<laughs> Gdzie my jesteśmy?
Tak w ogóle się diametralnie...
Super!
Fajnie, pięknie.
<laughs> Jaka jest największa zmiana?
Pięknie. Ta część tutaj, po
No.
Tak?
prostu jakby był pokój, kolejny pokój, jakby był salon, przedłużenie salonu i w ogóle, no super, bo jest to przykrycie, ale jest lekkie, nie jest takie ciężkie. Pięknie.
Słuchajcie, to ja Wam opowiem kawałek po kawałku.
I żagle.
Super.
No, było zamówienie, że ma być zasłona.
No.
Zobaczcie, nie widać już sąsiadów, nie widać tych ohydnych anten
Kabli.
No.
satelitarnych, kabli i tak dalej. To Was chroni troszkę od słońca, troszkę od sąsiadów, daje nam tu troszeczkę cienia, ale też zobaczcie, słońce zostało. To nie jest tak, że nie mamy, prawda?
No tak.
Tak.
Tylko ciągle jest.
Super, a ty...
Nestor, Ty zamawiałeś duży stół, więc ten stół ma 2,20.
Piękny.
Wow.
Więc tu spokojnie zmieścisz 8 osób, to w ogóle z palcem w nosie, a jak się uprzesz, to i więcej. Tu Was odsłoniłam i zasłoniłam od sąsiadów, od tych od góry.
Rewelacyjnie. Pięknie.
Zobaczcie, tu mamy dwie warstwy. Mamy tą krótszą warstwę taką i mamy z tyłu taką warstwę, która zasłania nam to przepierzenie
Wow.
Super.
całkiem. To będzie sobie na wietrze pracowało, to będzie fajnie wyglądać.
Fajnie.
Jesteście oddzieleni elegancko i nie mamy tutaj żadnych już historii. Stół stoi na dywanie i to jest specjalny dywan na tarasy i balkony i nie musicie go czyścić, nie musicie go suszyć. On jak zmoknie, to sam wyschnie. W ogóle nie ma z nim żadnego problemu.
Czyli nie ma zwijania przed deszczem.
Bomba.
Tak, a myślę, że powiedziałaś, że to jest spokój również dlatego, że rzadko się zdarza, żeby ktoś miał dywan na tarasie.
Tak, dokładnie.
No nie, no pierwszy raz widzę, żeby był dywan na tarasie.
No, także tak, tutaj jest taka misa. Domyślam się, że ten słonecznik i rozmaryn zostanie z czasem zastąpiony przez dobrą oliwę, przez gruboziarnistą sól.
Mhm.
Ale zobacz, rozmaryn pasuje do soli, do oliwy, do wszystkiego.
Także podejrzewam, że rozmaryn zostanie.
No to słuchajcie, zrobicie sobie tu co chcecie, to jest zawsze taki fajny punkt centralny na stole, żeby też nie stał taki, wiecie, lotniskowiec pusty,
Super. Pusty. Mhm.
Mhm.
tylko żeby jednak mieć coś tam się działo.
Super.
Teraz tak, usiądź sobie proszę. Zobacz, czy wygodnie.
A, ja mam usiąść. Myślałam, że chciałaś przejść.
No.
Super.
Fajosko, co?
No, aż się nie chce wstać.
Bo on mimo...
<laughs> Od dzisiaj to ty też będziesz gotował, a ja będę tutaj.
<laughs> On... Będziesz serwował!
Tak, moja kochana żono, będę gotował, serwował.
Dobra, wstawaj już.
Jak zwykle nic nie będę robił.
Wstawaj już.
Nie wygłupiajmy się.
No, ale oprzesz się wygodnie, natomiast macie też poduszeczki, żeby na pupkę już było w ogóle pełnia szczęścia i żeby było wygodnie i fajnie.
Super. Fajnie. Kto teraz stanie? Kto teraz wyjdzie z tego tarasu?
Ja będę musiała serwować wszystko już.
Nie ma sprawy.
<laughs> Dobrze, za mną stoją, słuchajcie, wasze kwiaty.
Ale ja właśnie widzę.
To są wasze własne, poobcinane i oczyszczone goździki.
Widzisz?
Dlatego, że jeżeli będziecie to obcinać, to na nowo będą się pojawiały pąki, na nowo to będzie kwitło i będzie cały czas wyglądało ładnie.
Dokładnie.
Ja nic nie zrobiłam, ja tylko obcięłam to, co było suche i to w ogóle od razu inaczej wygląda.
Fajnie.
Powiem ci, że rewelacja ten żagiel.
No, super.
Już nie ma tego upału,
Już czujesz, nie?
Ale jest w ogóle fajnie, że jest też ta zasłona tutaj,
nie ma tego upału jak wcześniej.
No.
bo oddziela ten gorąc też.
Tak, tak.
Zielniczek pan zamawiał również, ziółka są, nawet rukola jest.
Pomidorki. Rukola.
Pomidorki już małe są, także zaraz będą pyszne, więc to jest
Rukole masz. Super.
Wow.
wasze i to trzeba podlewać. One stoją tutaj, dlatego że zioła wolą cień, w związku z tym one tu mają jednak takie najbardziej zacienione miejsce.
Cień, okej.
Ona jest miętowa. Jak to się nazywa po
To jest
Mięta
polsku?
mięta
Mięta
cytrynowa, mięta
cytrynowa.
cytrynowa.
cytrynowa. Teraz pokażę Wam drugą stronę. Na drugiej stronie mamy leżankę.
Fajnie.
A co w środku?
A skąd ty wiesz?
Niespodzianka.
No bo nie widzę takich przyborów do wędkarstw dla naszego małego wędkarza.
Wyrzuciłam za burtę wszystko.
O, to później będziemy dzwonić.
<laughs> Słuchajcie, tutaj powiedzmy, ktoś chce sobie poczytać książeczkę, to się tu rozkłada i sobie czyta, albo leży, albo siedzi, albo coś czyta, albo się opala, tak, bo przed chwilą słońce tutaj jeszcze było, więc to może być oczywiście taki rodzaj leżanki do posiedzenia i tak dalej.
Albo się opala. Słońce było. Mhm.
Ale jak Nestor słusznie zauważył, kiedy to zdejmiemy, poduszki też są zewnętrzne, nic im się nie stanie na deszczu, same wysychają.
Super. Naprawdę?
Bardzo proszę dokonać otwarcia.
Wow.
Wow. Wszystko się zmieściło.
Porządek.
Tak!
Super.
Nie ma bałaganu na wierzchu.
Poczekaj, jak przyjdzie Wiktor, będzie bałagan od razu.
No bo będzie wszystko wyłożone tutaj.
Ale słuchaj, ale przynajmniej będzie zasłonięty.
Wiedział, gdzie ma
Dokładnie.
Tu się wszystko zmieściło.
wkładać. Super.
Wszystkie te kartony, te pudełka, które stały w rogu, są tutaj. Skrzynia jest szczelna, więc poduchy, kiedy pada, kocyki, myk do środka
Do środka.
Wow.
i jest wszystko z głowy, nie zmokną.
Super.
Dobra?
Wspaniale.
No. Za tobą, Nestor, troszkę już omdlały mi na słońcu, ale zaraz wrócą do siebie piękne hortensje.
Piękne.
Kolorystycznie tutaj się dopasowałam i macie te donice.
Super.
Te donice są jeszcze dlatego fajne, że to sobie możesz wyciągnąć.
Wyciąga się je.
Czyli na przykład jak ona ci pójdzie w tą stronę, bo światło jest w tą stronę,
To ją przewracam.
To ją wyobrażasz.
obrócisz ją i ona po prostu wtedy sobie wyrówna ten swój
Super.
Pomysłowe.
Bardzo.
wzrost, nie? No. Dobrze, tutaj z kolei macie kominek, bardzo proszę.
Wow, genialne.
Super.
Takiego to jeszcze nie widziałem.
No.
Ale słuchaj, to jest fenomenalne, bo tam wystarczy po prostu kawałek gazetki podpalić, dobrze wysuszone polana,
Włączyć.
Dojście powietrza z każdej strony.
nic ci nie wypada, bo wszystko wypada na tacę, jak się skruszy i to się wyrzuca do kosza.
Fajne.
I jest po prostu absolutnie z głowy.
Genialny.
No, więc ognisko jest gotowe, możecie robić co chcecie.
Czy wieczorem?
Tak, i chłopaki z kiełbaską tutaj będą sobie palić kiełbaskę. W końcu mamy grilla w domu.
No, obok stoi cytryna, przesadzona do nowej eleganckiej doniczki, żeby w byle czym nie stała.
Piękne.
Truskaweczka się ostała tak jak była, wszystko jest. I dwa fajne fotele, w których możecie sobie...
Super.
Justynko, usiądź sobie.
Teraz twoja kolej, proszę cię.
Nie, nie,
A to ja moja kolej.
Słuchajcie, ja zasiądę gościnnie, a Nestor na skrzyni.
kochanie.
Zobacz, i teraz we troje sobie siedzimy i możemy napić się winka i możemy sobie biesiadować.
I mamy piękny stoliczek.
I gdzie to winko jest postawić, a tu znowu mamy kwiatki, żeby nam było kolorowo.
Pięknie.
Hmm?
Cudownie.
Rewelacja.
A?
Aż nie nasz taras.
No!
Aż się po prostu tutaj można spać nawet.
No, jak się uprzesz. <laughs> Dobra.
Kochanie, mamy nowy dom, <laughs> nowy taras.
Chodźcie, zobaczycie jeszcze tutaj ostatni kawałek.
Letni.
Mianowicie, na waszą prośbę zostawiłam tą super specjalną, odziedziczoną tuję.
Mhm.
Dajmy jej żyć. Zostawiłam miętę, która, jak twierdzicie, rozrośnie się, że wypełni tą donicę.
A, zobaczysz.
I
I zostawiłam piaskownicę chłopców.
super.
Jest nieruszona, więc to jest tutaj na miejscu. Wszystko tak jak było.
Super.
No. Jak się Państwu podoba?
Wspaniale.
Pięknie. Nie mogę się doczekać, aż ugotuje moja żona makaron.
Widziałam. Siete pronti?
Dov'è la pasta?
Siamo pronti, certo.
Dov'è la pasta?
Siete pronti? Taram.
Dziękuję bardzo.
Taradam.
O, dziękuję, grazie.
A, no.
A to jest pecorino. Podstawowa część
Pecorino.
Romano, pecorino romano.
Romano.
Romano. No to co tu będziemy robić na tym tarasie?
Ciekawe, czy ci będzie smakowało to, co ja przygotowałam.
Słuchaj, mnie będzie tak smakowało, jak tobie się tu podoba.
Madonna.
<laughs> Pyszności.
Krewetki.
Kochanie, coś pysznego.
No.
Wiem.
Jak ci wyszedł dobrze ten sos?
Dziękuję, dziękuję.
Kochani, to życzę Wam, żeby na tym tarasie było tylko szczęśliwie i tylko smacznie.
Dziękujemy bardzo.
Na pewno tak będzie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.